I give you my heart.
Siema, z tej strony Urban X D. Dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars. E, I taki zrobimy dzisiaj mały opening. <clears throat> Coś tam sobie zagramy. Mi się i właśnie odblokowałem przed chwilą Jessie. Mam równo pięć, pięćset. <clears throat> Dobra, to możemy już chyba zaczynać od tych skrzynek. O Jessie i Barley. Dobra, tutaj będzie trzynaście coinsów, Nia i Pico. To jest y, piętnaście golda, Barley i Nia. Dobra, my właśnie zbieramy Bulla, żeby ulepszać. Jest, jest Bull. <clears throat> Ogólnie to trochę zachrypnięty jestem. I odblokowana nowa postać, słuchajcie. Rico. Tutaj będzie osiemnaście golda, e, siedem celi i dziesięć razy Nia. <clears throat> Tu mamy tak pięćdziesiąt coinsów, e, seli i co? I gemsy. No nawet spoko. <clears throat> Na razie nam jedna postać wypadła ze skrzynki. <clears throat> I ból. I trzy razy token. Dobra, spoko. Colt, Rico. No i wszystko. Czekajcie, może coś sobie polepszam. Mm, tutaj nic nie ma do ulepszania. Dobra, czekajcie, jakie mi postacie zostały z Brawl Boxów, co by można odblokować. El Primo, Daryl, Penny, Carl, Piper, Pam, Frank, Mortis, Tara, Gene, Spike, Croft i Leon. No to dobra, zagramy sobie, ale to będzie tak się cięło, jak mój, jak znam ten internet. A jednak nie, słuchajcie, jest nawet dobrze.
Dobra, będziemy sobie rozwalać te skrzyneczki, żeby mieć jak największy damage. Jest! Właśnie odblokowany jakiś nowy tryb. Tam jakiś ten się dostaje, czekajcie. O kurde, dostałem mocno. Dobra. Będziemy się trochę kampić, żeby bić jak najwięcej tych pucharków. O kurde. Mordeczkę. Ale plus jeden. Dobra, spróbujemy zrobić wina. Ale wątpię, że to się uda. O, i tu mamy Frank. Frank też ma mocne uderzenie.
No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star.
Jest, słuchajcie. Dobrze nam na razie idzie. O, kurde. Dobra, nie będę stąd nawet jadał. Tylko żeby znaleźć tego Colta. To od razu pyknę. O, właśnie. Jest. Kurde. Typo go zastrzelił. Dobra, mamy soczek. Możemy wkraczać do akcji. Co? Ale dobra, jesteśmy na plus.
I said I'm moving too far.
pięć minut ogólnie nagrywałem. No to dobra. Zagramy jeszcze sobie jeden mecz. I będziemy kończyć.
Swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she when I got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance.
Ale ma fajny skin.
I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you want swag like mine,
Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj. No mordeczko.
hating because you aren't shining like it's neon.
Kurde, mam za mało życia. Nie, i mu... I minus. Musimy to nadrobić, słuchajcie. Jeszcze spadłem. Trochę.
Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting, shooting.
Żeby to nadrobić, to chyba będziemy się kazać. Ten gościu w ogóle coś robi? Ej, czemu oni? Gość się zaciął. Nie wiem, czy... Jest. Chociaż żeby te showdowna mieć. O, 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 o. Nie, dobra. Albo weźmiemy sobie soczek. Jest. O, dobra, o to mi właśnie chodziło. Dobra, kogo mamy za przeciwnika? Czekaj, bo może się kampi. A czemu on mi w to strzela? Dobra. Jest! Wygrana. I super. Dobra, to chyba już będziemy powoli kończyć. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapę w górę i subskrypcję, która mnie bardzo motywuje do nagrania kolejnych filmów. Trzymajcie się, cześć.